Jak rysować w Canvie? Pokażę Ci dzisiaj dwa sposoby. Sposób pierwszy. Przechodzimy do edytora Canvy i tutaj z panelu bocznego wybieramy rysunek. Do dyspozycji mamy narzędzia pióro, marker, zakreślacz i gumkę. I następnie po wybraniu narzędzia możemy wybrać kolor, jakim chcemy rysować. Możemy również wybrać grubość pędzla, czyli ustawiamy sobie tą grubość indywidualnie do każdego pędzla i tak samo możemy ustawić przeźroczystość pędzla. Po ustawieniu zaczynam rysować. Możesz rysować albo gumką, albo na tablecie możesz rysować rysikiem. Możesz też zmieniać narzędzia. Teraz używam markera i ten marker, jak widzisz, jest troszeczkę inny. Mogę też użyć takiego zakreślacza. Po narysowaniu możesz traktować swoje rysunki czy też napisy tak jak każdy inny element w Canvie. Możesz na przykład zmienić kolor. Jeżeli stwierdzisz, że chcesz jednak mieć inny kolor, możesz zmienić przeźroczystość, czyli zwiększyć albo zmniejszyć. Możesz również skalować dowolnie elementy, czyli je powiększać, rozszerzać, zwężać i też obracać. I oczywiście możesz je powielać, czyli duplikować. Jeżeli chcesz je usunąć, wybieramy gumkę i gumką możemy usunąć elementy, które zostały narysowane. Jeżeli chciałabyś narysować proste kształty, to Canva ma specjalną funkcję do rozpoznawania kształtów i dzięki temu Twój rysunek zmieni się w bardziej dopracowany kształt, nie będzie taki krzywy. Aby to zrobić, rysujemy kształt i na samym końcu przytrzymujemy gumkę albo rysik i wtedy nasz kształt się wyrównuje. I ta funkcja działa w przypadku rysowania prostokątu, strzałki, trójkąta, okręgu, gwiazdki, linii, serca oraz diamentu. Także przy tych figurach możesz wykorzystać funkcję Canvy do rozpoznawania kształtów. I dzięki temu możesz narysować swoje własne kształty, takie jakie chcesz, i następnie wykorzystać je albo do mediów społecznościowych, albo do prezentacji. Będą one unikatowe, będą tylko Twoje. I oczywiście możesz też tutaj się trochę pobawić, czyli dodać jakieś wypełnienie, tak żeby takie elementy były bardzo unikatowe. Jeżeli chcesz je wygumować, no to albo gumką możemy wygumować pojedynczy element, albo też możemy wybrać większą ilość elementów i wtedy usuwamy wszystkie naraz.
Drugi sposób. Przechodzimy do Canvy i tutaj otwieramy prezentację. I ten sposób działa podczas prezentacji, czyli kiedy odtwarzamy naszą prezentację. I możemy to zrobić albo z przycisku na dole, czyli takiego rozszerzenia, albo możemy to zrobić po prostu korzystając udostępnij, prezentuj i tutaj wybieramy prezentuj, czyli odpalamy naszą prezentację. I jak widzisz, prezentacja już jest odpalona. I teraz, żeby wejść do tego trybu rysowania, musimy wybrać specjalną ikonkę widoczną na dole. No i tutaj mamy dostępne trzy narzędzia oraz gumkę. Także tutaj mamy trochę uboższy arsenał. Jeżeli chodzi o kolory, są widoczne trzy kolory, plus naciskając malutki plusik możesz wybrać dany kolor ze spektrum albo też wpisać jego numer hex. Także nie ma tutaj, jak widzisz, ani grubości, ani przeźroczystości, więc jest to troszeczkę wersja uproszczona. Myślę, że do prezentacji, do zaznaczania ważnych elementów naszej prezentacji może się przydać. Jeżeli teraz chcesz wygumować to, co narysowałaś, czy też napisałaś, to oczywiście też możesz skorzystać z narzędzia gumki. Możemy też skorzystać z następnego narzędzia, żeby mieć troszeczkę grubsze linie, czy też nawet grubsze strzałki. I możemy też skorzystać z takiego markera do zaznaczania, do podświetlania. I możemy tutaj sobie wybrać albo pojedynczy wyraz, czy też całe zdanie, czy też nawet paragraf, na który chcemy zwrócić uwagę podczas prezentacji. To, co jest ważne, jeżeli tutaj w trakcie prezentacji dokonasz pewnych zmian, czyli coś narysujesz albo napiszesz, tak jak ja to robię w tej chwili, to musisz pamiętać, że po wyjściu z tego trybu prezentacji te wszystkie rysunki i adnotacje znikną. Zapraszam Cię serdecznie do wzięcia udziału w największej imprezie Canvy, czyli w Canva Create 2025. Tegoroczna edycja Canva Create odbędzie się 10 kwietnia w Los Angeles i będę miała przyjemność uczestniczyć w niej na żywo. Także spodziewaj się wielu relacji i postów i informacji odnośnie Canvy, odnośnie całego wydarzenia i oczywiście nowości, które zobaczymy. Natomiast już dzisiaj możesz się zarejestrować na stronie Canvy i obejrzeć całą imprezę online. I oczywiście obserwuj mnie w mediach społecznościowych, bo na bieżąco będę zamieszczała relacje. Natomiast po powrocie będę organizowała szkolenie, na którym zaprezentuję wszystkie nowości Canva Create 2025. Możesz sobie też na stronie Canvy zobaczyć, jak ta impreza wyglądała w ubiegłym roku, jeżeli jeszcze tego nie obejrzałaś. Zapraszam Cię serdecznie i bardzo się cieszę, że będę mogła wraz z innymi CanvaVerifiedExperts uczestniczyć w tej imprezie i na żywo relacjonować dla polskiej publiczności wszystkie nowości, które Canva nam zaoferuje.